Dojechaliśmy do naszego ulubionego miasta, z którego symbolem jest wielka, wielka wieża.
Rzeszowa. Wielki, tak. Wielki pomnik.
<laughs> No, stoimy w korku w Rzeszowie, zaraz się rozpakowujemy, no i nawet jedziemy w sumie tak.
Nie, jedziemy. Ale zaraz tam.
No i zaraz ruszamy w naszą podróż.
Patrz, to długi.
Złoty jest McDonald's? Dobrze, tam będziemy.
No.
Może od razu.
Wiesz co, no Kuba tam czeka na auto w sumie.
Aha, dobra, nic. No musimy coś zjeść, słuchajcie.
Ale kliknę na niego, wiesz, kliknę na niego, powiem, że jesteśmy i zaraz się zobaczymy.
Wesoła ekipa. Zawsze, słuchajcie, takie przemyślenia na temat Rzeszowa. Co, jakie są nasze pierwsze skojarzenia z Rzeszowem? Oczywiście obok, oprócz wielkiego, wielkiej, wielkiej rzeźby.
Pomnika.
No to oprócz tego oczywiście ładne dziewczyny. Taki paradoks. Właśnie, zawsze w tych wschodnich miastach, no nie wiem, czy nie wiem, ale po prostu ja uważam, że to jest nadreprezentacja wręcz.
Czym paradoks?
I jakbym, słuchajcie, jeżeli szukalibyście jeszcze żony, to szukajcie żony z Rzeszowa.
I kebaby jeszcze są, nie?
Bardzo dobry kebab, ja znam, polecam. No i oczywiście nasz ulubiony, mój ulubiony sklep i serwis Cannondale'a, czyli Lary Zębatka. Yy, pozdrawiam serdecznie. No i dużo fajnych znajomych z Rzeszowa rowerowych. Michał z atut kropka c c. Często pytacie o te ciuchy rowerowe, yy, które czasem się pojawiają. Atut. To właśnie Atut C C się wywodzi z Rzeszowa. Taka ciekawostka. Także pozdrawiamy chłopaków. Idziemy szukać stacji, żeby szybko oddać Fordziatego i no i dalej to już się będzie działo. Będzie tylko cierpienie, krew pod oczy. Może bez krwi, ale pot i łzy na pewno będą.
Żeby tylko zdążyć przed zachodem słońca.
No właśnie.
Tej stacja jest przed nami. Jakaś. Może tu zalejemy gdzieś.
Like everything about you.
Said I'm cold in the water, broken and still. Feel nothing at all, but pain and the chill. Said I'm cold in the water, broken and still. Feel nothing at all, but pain and the chill. Said I'm cold in the water.
Każda historia zaczyna się w maku, nie Maciej?
Oczywiście, że tak.
Właśnie tak. Szybkie i zdrowe śniadanie. Myśleliśmy, że będzie, myśleliśmy, że będzie ciepło, a będzie idealna okazja przetestować kurtkę na dwustu kilometrach.
Smaczne i pożywne.
Jak ja w ogóle jestem spakowany jak prawdziwy endurance. Torba na kierownicę.
Pozdrawiamy Damiana.
Pozdrawiamy Damiana od Endurance. Dzisiaj jest cały zestaw, rękawiczki, czapki, klucze, dętki, naboje i tym podobne duperele w torbie. Maciej Maciej rano wyszedł z domu tak przy dwóch stopniach ciepła.
Próbuję trasę znaleźć. Zero.
Przy zero, <laughs> geniusz. No i co teraz? No, dwie paki w drogę, no. Zobaczymy. Jak będzie źle, to będzie pociąg z Brzeska.
Albo z boku. Albo z Tarnowa.
Albo z Bochni. No.
Zobaczymy. Nie, będzie dobrze.
Nie, nie być.
Dobrze.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back.
Powiem wam, że jest niesamowity progres, jeżeli chodzi o drogi na Podkarpaciu. Mamy naprawdę mega długo po prostu taką, taki dywan. Cztery dyszki za nami.
Pięknie jest.
Pięknie jest, it's beautiful.
We're gonna give him a chicken.
Jest piękny, it's beautiful. Ruch mały, widoki piękne. Tak trzeba zaczynać wiosnę w Polsce.
Tak jest.
Właśnie tak. Uczyniwszy kilometrów sześćdziesiąt, Maciej uznał, że droga jest zbyt dziurawa.
Ile już mamy? No jest rozpieprzona na maksa po prostu syf jak skurczybyk. Nienawidzę takich.
A więc jedziemy autostradą.
Jedziemy. Cześć, szukam jakiejś objazdówki.
E, nic nie będzie.
Gdzie w ogóle jesteśmy?
No, na rozjeździe między Dębicą a Pilznem.
Gdzieś. Gdzieś. W dzikich ostępach.
Dzikie ostępy. Podkarpacia. To Podkarpacie, wariacie.
No dobra, może nie być tak źle.
Jedźmy, jedźmy.
O, na Pilzno to lecimy prosto cały czas w sumie.
Na, na pizza. A, na Pilzno, przepraszam, źle zrozumiałem.
Na Pilzno, no właśnie cały czas, cały czas prosto i chyba, chyba dalej prosto. Do Pilzna i potem nie wiem, czy tam dołem, dołem to będzie prowadziło, czy nie dołem, ale...
Właśnie zrobiliśmy ostatni podjazd. Masz pszczołę na kasku po prawej stronie.
Tu?
Yy, to twoja lewa ręka.
Aha. Czyli prawa, czyli lewa strona.
Tak.
Właśnie coś mi wleciało wcześniej, ale...
No, jest, siedzi sobie. Zastanawiam się, no jak zdejmiesz kask, to ładnie się jej pozbędziesz.
<laughs> Na zdrowie, dziękuję. Oj.
Jest bardzo jest spokojna, jak na razie, więc żyje, żyje, ale jest bardzo spowolniona.
Nie wiem, czy on jeszcze żyje w ogóle, wiesz, bo wpadasz tak z...
Ale teraz emocje, jak na grzybach.
Aha, czyli...
Nie, nie, tam może nie jest to dobre miejsce, żeby tam chwytać. Aha. Dobra, spoko. Masz jeszcze jakieś dziesięć centymetrów od niej, elegancko. Ale jest piękny, patrzcie.
O, Michalina.
It's beautiful. A to jest pszczoła. Cześć, pszczoła. No i dobrze.
Lubię pszczółki, są miłe.
Było blisko.
Właśnie czułem, że mi wleciało, ale nie wiedziałem.
Weź ją patyczkiem. A teraz ja wyłączę nagrywanie i zrobisz z nią co zachciałeś.
What? Kurczę. Poleciała gdzieś, czy?
Poleciała!
Dobra.
Była pszczoła, nie ma pszczoły.
Nie ma pszczółki. Jezus, czego lecę? To się wytnie.
Poleciała pszczoła, teraz lecimy my. Słuchajcie, Maciej się ewidentnie nadaje na Paryż-Roubaix, bo trzeba było przejechać cztery kilometry po dziurach. Niestety musiałem odskoczyć do przodu, bo po prostu litanii przekleństw i złorzeczeń nie dało się wytrzymać. Teraz dojeżdża. Jest i on. Coś go rozpuściły te małopolskie szosy. Jest i on. A podobno kancelara Krakowa.
Co kancelara? sto dwadzieścia kilometrów i wrażenia idą w górę. Piękna przecinka przez las i z pięć kilometrów w szuterku. Fajne akcje.
Wolę takie niż te dziury tam wcześniej.
Masakra, kurde, zarąbi nas ta trasa dzisiaj.
No.
A wydawałoby się, że płaska, nie?
No.
Płaska to może jest, ale...
Ja nie wiem, czy strava ten prowadzi jak zawsze.
No, to jest normalna droga, nie? Dla rowerów, więc Strava prowadzi.
No, niby tak. Niby tak. Dobra, zaraz go.
Ach. Co my tu mamy? sto siedemnaście, cztery godzinki jazdy, prawie trzydzieści średnia. Jeszcze siedem dyszek lekką ręką. Rowery porzucone. Bomba wybuchła pod Brzeskiem.
Zestaw bombiarza to jest właśnie.
Zestaw bombiarza, czyli wszystko. Często pytacie nas, co jemy podczas naszych tras, czy przygotowujemy sobie posiłki, czy zwracamy uwagę na to, co jemy.
Oczywiście.
Jak widzicie,
Yy, śmieżelki, proszę bardzo, zabawy cały, cały rok.
cały rok.
Tutaj drożdżówka oryginalna z delikatesów jakieś tam tutaj.
Wy, własny wypiek podobno. Delikatesy Hitpol.
Tak.
Pozdrawiamy. No to drożdżówka, marsik, dwa banany, Fanta, bo coli nie piję, bo
No. I inne. O nie, tego nie mogę. Tego nie mogę reklamować, bo... A nie, już nie jest, nie jest w sumie oczy, to mogę. To formów jakieś tam witaminy.
a, po prostu słodkie.
I najważniejsze. Co to cola?
Ale żeby nie było, w bidonach mamy tylko wodę.
Tak.
Kupiłeś gazowaną?
Yy, lekko niegazowaną.
No to będą strzały.
Tak jest. Będę strzelał.
sto pięćdziesiąt pięć kilometrów. To jest agonia. Po prostu
Nie wiadomo czemu. Bo robimy często więcej.
jesteśmy tak złachani.
Ale ten wiatr dzisiaj jest taki, jest pogoda dziwna, jest raz zimno, raz ciepło.
No.
Raz wali z boku, raz w twarz, raz w plecy. Nie wiadomo w ogóle skąd wieje.
Och,
O kurde.
jeszcze jakieś do, do domu mam jakieś cztery dychy jeszcze.
Ciężko dzisiaj jedzie. Ale średnia jest dobra, trzy dychy jest, także
I będę miał sto dziewięćdziesiąt pięć pod domem, będę kręcił wokół osiedla. Bo głupie ambicje, dwie paki, to mi też nie w sumie.
mi się już nie chce. Nie, nie będzie chłopak chyba dzisiaj.
Ja bym najchętniej był, jakby mi na, nagle jakbym zobaczył kogoś znajomego, jakbym zaczął Mańka w Niepołomicach, to bym powiedział: stary, <laughs> jedziesz do Krakowa?
Gdzieś pojechałem przez, przez puszczę. A Maniek teraz już wrócił na wyścigi, także...
No i jest! sto osiemdziesiąt siedem kilometrów. Do domu jeszcze koło dychy, więc będzie pod dwieście. Ale to już luźna łyda. Udało się średnią prawie trzydzieści, dwadzieścia dziewięć osiem, więc w sumie przyzwoicie jak na przejazdy przez miasta, Kraków, Rzeszów. E, aczkolwiek trzepanie się nad średnią to trochę przypał w dzisiejszych czasach, więc nie ma co na to zwracać uwagi.
Trochę z Maćkiem optymistycznie dzisiaj podeszliśmy do, do pogody, bo jednak bardzo mroźny wiatr z północnego wschodu strasznie mieszał i naprawdę zdarzało nam się robić po sporo ponad dwieście kilometrów i być mniej zmęczonym niż dzisiaj na naprawdę bardzo płaskiej trasie. Osobną kwestią jest to, że płaskie trasy, jak się często po płaskim jeździ, potrafią da, dać popalić, bo człowiek nie jest przyzwyczajony do takiej ilości pedałowania, po prostu po górach jednak czasem się zjeżdża i się siłą rzeczy odpoczywa, ale grunt, że się trasę udało zaliczyć. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zachęcam Was do przełamywania słabości, no i widzimy się już przy okazji kolejnego treningu, jak już się jako tako reanimuje. Do zo!